Możesz tu mieszkać przez 20 lat i nawet nie wiedzieć, że istnieje ta druga strona miasta. Są po prostu takie miejsca, których jeszcze nie znasz, bo widać je tylko z perspektywy wody. Tutaj rytm metropolii znika. Godziny płyną w innym tempie, a przestrzeń wydaje się rozciągać w nieskończoność. To daje takie poczucie wolności i swobody. Pojawia się spokój, który umożliwia w końcu odpocząć od tego zgiełku. Tworzy się przestrzeń w głowie na nowe pomysły. To odkrywanie miasta na nowo, od kompletnie innej strony. To tworzenie nowego spojrzenia na świat. Szlaki wodne rozciągają się kilometrami przez stare miasto w Gdańsku. Można wypożyczyć sobie łódkę bez uprawnień i wybrać się w rejs. Daj sobie odrobinę wolności. Skorzystaj z Boat and Bike.